Siema, witam ponownie po dłuższej przerwie. Dzisiaj mamy święto Trzech Króli, no od Nowego Roku pomyślałem, że mówię, a nuż widelec coś się uda i jeszcze coś nagram. A ja właśnie jadę na bazę po ciężarówkę i jadę dzisiaj nie da, w okolice Rzeszowa, dokładnie do miejscowości Górno z półtuszami. Także do zobaczenia później. No, w sumie już przygotowane do jazdy. Auto zatankowane. Karta włożona. Kawka na miejscu, paluszki przygotowane. Chłodnia włączona. To co? Komu w drogę, temu Aviomarin. Dojechałem już na miejsce. Droga tak mi dobrze szła, że, że nic nie nagrałem, szczerze mówiąc. Tak samo jak przez całą drogę, to jak za każdym razem jak wyjeżdżam, mam taką yy, takie upodobanie, że lubię słuchać książek i tak się zasłuchałem w kolejną z pewnej aplikacji, że no, droga mi minęła cztery, cztery godziny dziesięć minut. Praktycznie nawet nie wiem kiedy, tym bardziej, że już nie jadę tędy nie, że jadę tędy nie pierwszy raz, więc szybko poszła, póki co. Nie wiem, czy widać to w lusterku, chyba nic nie widać. No, nic nie widać. Póki co. Oczywiście krót... No i też nic nie widać. Oczywiście krótkim manem solówką osiemdziesiąt pięć sztuk świnek, czyli sto siedemdziesiąt haków przywiozłem do Górna. Rozładowuję, czekam jak mi, bo czekając tutaj dojechałem wcześniej i musiałem pół godzinki poczekać. Dojechałem, to teraz mi czwarta minuta. Czwarta minuta pauzy idzie. No cztery dwadzieścia siedem, bo, bo jeszcze musiałem podjechać pod rampę i tak dalej, i tak dalej. Czasu mi starczyło na styk. A wcześniej już wykręciłem sobie pierwsze pół godziny, to teraz jeszcze to pół godziny drugie pyknie i strzała do domu. Znaczy się na bazę i do domu.
I, i tyle. No po drodze nawet nie wiem, czy jest sens coś, na, coś włączać, bo nagrywam telefonem zwykłym, więc nie wiem, czy ma sens cokolwiek nagrywania, bo i tak nic nie będzie widać. Chyba że gdzieś jeszcze zjadę sobie odpocząć, bo to różnie może być. Na razie jestem wypoczęty, ale, ale później może mnie różnie łapać. Ja mamy godzinę, mamy godzinę, którą mamy godzinę? dwudziesta pierwsza dwadzieścia. Jadę koło północy, pewnie mi zacznie coś łamać, to muszę zjadę na jakieś piętnaście minut przyciąć komara i, i, i wrócić, żeby bezpiecznie jechać do domu, bo to jest najważniejsze, żeby dojechać, a tym bardziej, że jadę, wracam na bazę, odstawiam ciężarówkę i jadę do domu. To jest właśnie cały plus w tej robocie, że nie muszę gnać na kolejny załadunek, ani na jakieś awizacje, ani na inne tego typu rzeczy. Tutaj transport tych półtuszy odbywa się praktycznie, że tak to ujmę, zero-jedynkowo. Ładują, zawożę, wracam na pusto. I nie jadę nigdzie ładować, nic nie przywożę, nic, nic, nic z tych rzeczy. Droga migła fajnie, myślałem, że tutaj w Rzeszowszczyźnie, okolicy Rzeszowszczyzny będzie bardziej zasypana śniegiem i mroźnie, a tutaj się pokazują jakiś jeden stopień i w ogóle zero żadnego śniegu. Także, także dobra, do... Mam nadzieję, że szybko im pójdzie rozładunek, ale nie muszę się spieszyć, bo muszę i tak tą trzydzieści, te trzydzieści minut dokręcić. Także idę na jakąś kawkę, poczekam i strzałka. Ja już rozładowany, fura się grzeje, szybko poszło. Dostałem taki prezent tutaj na odchodne. O, z górna kiełbasianka i smarowidły. Z kiełbasianka podobno za niedługo wchodzi do Biedronek. Spróbuję, to wam powiem, jak to smakuje. A, tutaj na nie widać. Takim mańkim, zwykłym solóweczką siadam i spadam do domu. Pauza mi już poszła, wszystko gotowe, papiery odebrane, można lecieć. Alu. Także jak jadę teraz solówką, znaczy w sensie bez przyczepy, to jest spoczko. Ciach, ciach, teraz na powrocie jadę z przyczepą, to to kurczę, trzeba się nawachlować czasami. Dobra, ja spadam, ruszam do domu.
No, tak właśnie sobie przypomniałem na koniec, że muszę jeszcze nagrać. Jest godzina druga dwadzieścia dochodzi. Ja już wsiadam w osobówkę. Prawie równo druga, jak byłem, jak wróciłem na bazie, cztery godzinki, jedna minuta dokładnie. A może skos. cztery godziny, jedna minuta, jak i zeszło droga powrotna z Górna do na bazę, do Tomaszowa. Nic wam tutaj <laughs> dookoła nie pokażę, bo ciemno jak nie wiem co. Ale też na tej trasie nie było nic ciekawego, no co, jedziesz po ciemku, masz, siadasz załadowany, nic nie musisz robić, jak to na chłodni. Siadasz załadowany, jedziesz, rozładowują, wracasz. Tak jak tam gadałem właśnie z jednym gościem. Czekajcie, pójdziemy bramę jeszcze zamknąć. Tak jak gadałem tam z kierownikiem yy, tam na miejscu. Myślał, że ja jeżdżę cały czas tak w ciężarówce i bardzo miły gościu, bo i kawą częstował i prezenty dał, co widzieliście. Ale moja praca jest łatwa, lekka i przyjemna. Jadę załadowany, jadę, rozładowuję, wracam, trzaskam drzwiami i jadę do domu. Także do następnego razu, jak będzie coś ciekawszego, na pewno wam pokażę. Trzymajcie się.